Witam, nazywam się Jacek Antonik, serwismen narciarski, właściciel sklepu Remsport. W poprzednim odcinku pokazałem Wam, jak zabezpieczyć ślizgi po sezonie zimowym do leżakowania. Teraz pokażę Wam, jak usunąć ten smar, czyli przygotować narty już bezpośrednio do sezonu zimowego, do jazdy. A więc proszę zauważyć, smar leżakujący pozostał nam na tym ślizgu. Teraz ściągniemy go za pomocą cyklinki z pleksji. Jest to jedyne narzędzie służące do tego, aby ten nadmiar smaru, który, który nam pozostaje, ściągnąć z tego ślizgu. Tak jak powiedziałem wcześniej, przy, przy tamtych czynnościach wszystko wykonujemy od dziobu do piętki. Zamocujemy sobie mocniej nartę. Dobra, i cyklinujemy. Proszę zobaczyć, to jest ten wiór smarowy, to jest właśnie ta, ten smar, który jest na tym naszym ślizgu. Cyklinę trzymamy oburącz, pod pewnym kątem, prawda? Ten kąt naprawdę nie jest jakiś tam określony. Cyklina musi być ostra, musi być sztywna, bo jeżeli jest, jest zbyt miękka, to osoby o, o, o sile potrafią ją wygiąć i, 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 i po prostu mają tendencję do żłobienia środka. Dlatego, tak jak mówię, to jest ważne, żeby ta cyklina była sztywna, co najmniej pięciomilimetrowa. Cyklinujemy do tego momentu, aż ze ślizgu nie będziemy już otrzymywać tego wióra smarowego. Tutaj miejsce takie szczególnie upierdliwe, przy tych, tych możemy wykonać tym, tą krótszą, krótszą stroną cykliny. Tak. Tak. Także tak jak powiedziałem, ściągamy do momentu, aż już cyklina nie będzie nam zbierać i nie będzie się nam pojawiał wiórek smarowy. Dobra. No.
Dobra, mamy ściągnięty smar z powierzchni naszego ślizgu. To samo możemy zrobić z krawędzi. Jeżeli cyklina dysponuje jakimś rowkiem, takim specjalnym wycięciem, możemy to zrobić za pomocą tego rowka. Jeżeli nie, to po prostu ciągniemy cyklinę wzdłuż krawędzi, ściągając nadmiar smaru, który tam na niej pozostał w bok. Teraz to samo. To samo zrobimy, jeżeli chodzi o krawędź dolną. O, proszę. Z drugiej strony. O, zebrało nam trochę smaru. Teraz z boku. Tak, żeby nam się później w przyszłości przy ostrzeniu nie zapychał pilnik smarem. Dobra. Teraz sobie ten ślizg wytrzemy, a następnie przystąpimy do szczotkowania. Dobra. Następną fazą jest szczotkowanie. Szczotkowanie wykonamy dwoma szczotkami. Szczotką twardą, najlepiej z jakiegoś tam włosia mosiężnego, miedzianego, brązowego, w zależności jaki producent tam daną szczotkę zaopatrzy. Ja akurat mam włosie brązowe, twarde. I znowu to, co powiedziałem, od dziobów do piętek wykonujemy wszystkie czynności. Szczotkujemy tą szczotką po to, aby wydobyć jakieś tam resztki smaru ze struktury na ślizgu, która nam pozostaje. Proszę zobaczyć, może widać akurat to, jaki proszek pozostaje ze smaru. Tutaj się musimy troszkę napracować przy dziobach. Zawsze. O, proszę. Tak jest. Ok. Teraz możemy użyć y, szczotki również twardej nylonowej, żeby jeszcze ściągnąć coś tam, co nam pozostaje na tym, na tym ślizgu.
Dobra. Teraz ją wypolerujemy szczotką miękką, szczotką z włosia nylonowego miękkiego. Proszę zobaczyć, jak już wygląda nasz ślizg. Świeci się elegancko. I teraz możemy przystąpić do czynności następnych, czyli do ostrzenia krawędzi dolnej, krawędzi bocznej, a później przystąpić do dalszego smarowania właściwego, e, takiego, którego będzie, będzie nam przydatny do warunków, które będą panowały na stoku. Także dziękuję.